Słyszeliście o czymś takim jak Pokémony?
Kieszonkowe potwory.
No, to nie uwierzycie co. Zrobi taką małą grę, nie wiem, czy słyszeliście, o nazwie Palworld. Ale wiecie, co zauważyłem? W Pokémonach masz do zebrania wiele różnych kolorowych stworków, a w Palworld też masz do zebrania wiele różnych kolorowych stworków. Nie do wiary, co? Więc wniosek może być tylko jeden. Palworld to jest podróba Pokémonów. Nadal mi nie wierzysz? Spójrz tylko na designy niektórych tych stworzeń z gry Palworld. Ten na przykład z podróba Cinderace'a, tamten Eevee'ego, Lycanroca, Lucario, Vulpixa, Wooloo, Shaymina, twojej starej, Grookey, Phanpy, Lechonk, Inkay, tego, jakkolwiek on się nazywa, Geodude, Delphox, Talonflame, Salazzle, Sonic i oczywiście litera P. Ale myśleliście, że Palworld ukradło pomysły tylko z Pokemonów?
Otóż nie.
Ponieważ Palworld możesz używać lotni, aby szybować. Tak jak w The Legend of Zelda Breath of the Wild. Również możesz strzelać z broni palnej, tak jak w Call of Duty. I oczywiście jesteś też w stanie zbudować sobie domek, co oczywiście ukradli z gry Five Nights at Freddy's. Więc podsumowując, Palworld ukradło wszystko ze wszystkich gier, a Game Freak wymyśliło koncept zwierząt.